Alokacja środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Dolnośląskiego na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Działania podejmowane przez samorządy. A jak samorząd lubawski się przygotowuje do tych działań?
Moje analizy tej perspektywy dwa czternaście dwa dwadzieścia i tego, co nam już obiecują na dwa dwadzieścia jeden dwa dwadzieścia siedem, pokazują, że po prostu województwo dolnośląskie będzie podwójnie poszkodowane. Raz, że ma połowę mniejszy budżet na, z funduszy europejskich, jak to było w poprzednim, a dwa, województwo dolnośląskie jest w okresie przejściowym w funduszach unijnych i oznacza to, że my będziemy musieli mieć większe dofinansowanie, większy wkład własny do tych funduszy. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że jak w tej chwili mieliśmy wkład własny około dwadzieścia procent, to w perspektywie dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem ten wkład własny będzie w wysokości czterdzieści procent. To jest podwójna, podwójna niekorzystna sytuacja dla akurat południa Dolnego Śląska, bo nasze dochody w stosunku do, do dochodów północnej części województwa dolnośląskiego są praktycznie połowę mniejsze. My cały czas walczymy o tą, może nie o dodatkowy fundusz, bo tego nie udało się zrobić już z perspektywy środków unijnych. Tak, na, na przykładzie tego, co jest Polska Wschodnia, ma specjalny program swój zorganizowany od, od już od początku właściwie działalności funduszy unijnych. Nam się to nie udało zrobić. Porozumienie Sudety dwa tysiące trzydzieści, które działa od kilku lat, no nieskutecznie do, dopukało się, do, dostukało się do władz europejskich, żeby zarezerwować sobie taki fundusz. My próbujemy to zrobić w tej chwili z, ze środków krajowych, ze środków marszałkowskich. No, informujemy, angażujemy wszystkich możliwe, wszystkie możliwe osoby, żeby były pomocne i wszyscy rozumieją, ale rozkładają ręce, że to nie ich, to, to, to rząd. Rząd mówi, że to marszałek i takie trochę jest małej psychologii. A tak na, na naprawdę to i tak będziemy musieli sobie poradzić z tym tematem my tutaj na dole. Tak obrazowo pokazując sprawę, to na przykład gmina Lubawka w tej perspektywie dwa czternaście dwa dwadzieścia Ściągnęła ze środków unijnych około trzydziestu milionów złotych, czyli teraz będzie tych środków możliwych do ściągnięcia połowa, czyli piętnaście milionów, ale te trzydzieści milionów, żeby je wbudować w naszą gminę, potrzebne, potrzebne było tylko sześć milionów, a w tej chwili na te piętnaście milionów będziemy potrzebować no, dwa razy więcej, jak to było w tej perspektywie. Także to są mm, duże straty, aczkolwiek zawsze to sześćdziesiąt procent będzie dofinansowania i o te pieniądze walczymy z każdego jednego źródła, zarówno z tych tarcz kryzysowych, które rząd przeznacza dla samorządów. Po pierwszej nieudanej próbie powtórzyliśmy ponowny wniosek i z, też jeszcze z nieoficjalnych przecieków mam informację, że dostaniemy na jedną inwestycję. Następnie pisaliśmy dla gmin P G R-owskich. Teraz jest trochę, boksujemy się z KOWR-em, który potwierdza, czy były P G R-y w danych gminach, czy nie. Mamy odpowiedź na, na, na dzień dobry, że w gminie Lubawka nie było P G R-ów. My mamy informację, że były P G R-y.
Chociażby w Miszkowicach.
Właśnie w Miszkowicach, więc to jest jeszcze sprawa właśnie na dokończenie, na dogranie, żeby uzyskać, żeby po prostu wysłać ten kupon. Nie wiemy, czy dostaniemy pieniądze z tego funduszu, ale wysłać go trzeba, i, a ponieważ wiemy, że, że były u nas takie jednostki, więc mamy do tego uprawnienia. Czekamy na, już na wytyczne do funduszów tych górskich, ale też ze wstępnych informacji możemy liczyć na około trzy miliony z tego funduszu. To też jest, są pieniądze, które po prostu trzeba brać, bo nikt nam nie, nie da za darmo, jak nie będziemy wnioskować o, o środki, bo nikt nie będzie wiedział, że ich potrzebujemy.
Pani burmistrz, tak było, tak będzie. Rozmawiacie z radnymi na temat właśnie tej różnicy dwadzieścia procent, czterdzieści procent?
Jeszcze nie, to wszystko jest świeże, bo to są R P O, konsultacje do R P O rząd ogłosił po dwudziestego drugiego stycznia. U nas na Dolnym Śląsku było to dwudziestego piątego. Pierwsza wersja osiemset siedemdziesiąt milionów złotych, która została jak gdyby Podana do publicznej informacji została zwiększona o sto czterdzieści trzy miliony złotych na euro na Dolny Śląsk, chociaż te akurat te zwiększenia nie wpływają na alokacje dla gmin, bo one są z informacji, które wojewoda i, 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 i minister podał, będą przeznaczane na takie cele publiczne. Szpital onkologiczny ma powstać, drogi wojewódzkie. One też, też są ważne, ale one nie przełożą się na pieniądze, które będą mogły być dedykowane na przykład dla gminy Lubawka. Jest też Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, o który również walczymy, my, my samorządowcy z powiatu kamiennogórskiego, bo jesteśmy, jesteśmy trochę w takiej niekomfortowej sytuacji. Ktoś nas w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku przypisał do województwa jeleniogórskiego, a nasza gospodarka, nasze społeczeństwo jest powiązane z województwem wałbrzyskim, ale my w tym województwie wałbrzyskim nie byliśmy statystycznie przypisani. I z tym jest ogromny problem w tej chwili, bo województwo, byłe województwo wałbrzyskie dostało ten Fundusz Sprawiedliwej Transformacji do dysponowania i będzie nim dysponować. To może nie są ogromne środki w stosunku do, do całego R P O, ale tak jak mówię, każde pieniądze w tej sytuacji, niekomfortowej sytuacji dla Dolnego Śląska, gdzie mamy niższe, większe musimy mieć wkłady własne i gdzie środki unijne są o połowę niższe, każda, każde dodatkowe środki są istotne i ważne. Wysła, wysłaliśmy pisma do, do wszystkich możliwych instytucji i w tej chwili jeszcze żeśmy powtórzyli właśnie, wczoraj podpisywałam razem z burmistrzem Kamiennej Góry Januszem Chodasewiczem i razem z wójtem gminy Kamienna Góra Patrykiem Straussem wystąpienie do, do marszałka o ponowne wzięcie pod uwagę tej spójności gmin, powiatu kamiennogórskiego, tych, tych naszych gmin z właśnie z częścią województwa wałbrzyskiego, tym bardziej, że od dwa tysiące dwunastego roku znowu wróci, wróciliśmy do tych struktur wałbrzyskiego województwa, bo jesteśmy, wszyscy, cała trójka samorządów jest w aglomeracji wałbrzyskiej, czyli tak naprawdę tam, gdzie powinniśmy być od, od, od zawsze. Te warunki brzegowe czy informacje, jak planować budżet, wydatki na rok, za dwa lata czy za dziesięć lat, jest istotne dla, dla funkcjonowania bezpiecznego gminy, gminy Lubawka.
Każda, każde wahnięcie, każda niespójność powoduje, że trzeba to wszystko przeszacowywać i od nowa ustalać zadania do wykonania. Ja nie mówię, że to nie jest, że to jest niemożliwe. To jest możliwe, ale to sprawia mm, trochę zamieszania, może na, na wesoło nie pozwala jak gdyby nie wpaść w samozachwyt, że wszystko jest załatwione, że wszystko jest dograne, że możemy sobie tylko po prostu odliczać i odcinać te kupony. To też powoduje, że musimy być cały czas czujni i reagować na czynniki zewnętrzne, na które nie mamy wpływu.